Na gości oprócz bezdomniaków już od godziny jedenastej będą czekać loterie i quizy z nagrodami oraz pokaz pracy psów ratowniczych, które przyjadą z grupą poszukiwawczo-ratowniczą Straży Pożarnej z Wałbrzycha.
Zapraszamy wszystkich chętnych poznać zwierzaki do adopcji, bo to jest taki priorytet. Każdy nasz dzień otwarty no, przyświeca nam idea, żeby po prostu jak najwięcej szczęśliwych zakończeń utworzyć dzięki temu, że będziecie Państwo mieli okazję zapoznać się ze zwierzętami, ponieważ przygotowali nasi wolontariusze po pierwsze takie krótkie, proste warsztaty z odczytywania emocji psów. Dodatkowo będzie możliwość wyprowadzenia zwierzaka na spacer właśnie w towarzystwie wolontariuszy, opiekunów naszych zwierzaków, a dodatkowo mnóstwo tutaj porad od ekspertów, ponieważ będą z nami behawiorystki, od specjalistki od zachowań psów oraz kotów, nasza lekarz weterynarii, będzie cała kadra schroniska, która doradzi też, jeżeli chodzi właśnie o kwestię adopcji, ale też takim kluczowym i ważnym czynnikiem jest zbiórka, którą będziemy tego dnia prowadzić.
Organizatorzy przygotowali mnóstwo atrakcji dla dzieci, a ponadto gorącą kawę i ciasta.
Żadna pogoda nas nie odstraszy. Widzimy się, mam nadzieję, w niedzielę ze wszystkimi zainteresowanymi adopcją. Będzie można poznać zwierzaki, będzie można wesprzeć zwierzaki albo zaangażować się w wolontariat.
Świdnickie schronisko znajduje się przy ulicy Pogodnej trzy. W placówce na co dzień przebywa zazwyczaj ponad setka podopiecznych. Bezdomne koty i psy objęte są opieką weterynaryjną, mają ogrzewane pomieszczenia i boksy. Działalność schroniska w dużej mierze finansowana jest dzięki wsparciu wolontariuszy, sponsorów i akcji charytatywnych.